Ogólnie rzecz biorąc, to ten podręcznik do hita to trochę
Nie, to jest podręcznik do religii czy do historii, nie wiem.
Historia i teraźniejszość.
Propaganda.
No, mógł być trochę lepiej przemyślany, nie tak stereotypowo.
I nie chcą tego uczyć, w ogóle się starałem, żeby podręczników nie było w szkole.
Podręcznik do przedmiotu Historia i teraźniejszość budzi kontrowersje wśród wielu Polaków. Dlatego zapytaliśmy samych zainteresowanych, czyli uczniów szkół ponadgimnazjalnych, co sądzą na jego temat.
Moim zdaniem niepotrzebny przedmiot.
Mi się wydaje, że to może być naprawdę ciekawsze niż ta starożytna historia i możemy się więcej przydatnych rzeczy nauczyć.
Ogólnie rzecz biorąc, to ten podręcznik do hita to trochę ale nie jest źle, może być.
A czemu może być?
Nie no, żartuję.
Uważam, że jest to totalnie niepotrzebny przedmiot i na pewno spora część uczniów będzie się buntować, jeżeli faktycznie to będzie stały projekt.
No, myślę, że jest bardzo źle opisany, jest bardziej politycznie niż naukowo rozpisany.
Jest do dupy.
Dlaczego?
No bo głupoty w nim piszą.
Jest napisany niefajnie dość dla młodych uczniów, którzy są w pierwszej klasie, którzy zaczynają ten przedmiot. Jest on troszeczkę skonstruowany niefajnie też dla nauczycieli, bo oni muszą sobie poradzić. Więc sugeruję, że przedmiot powinien być troszeczkę, no, nie powinno go być.
O Jezus, dla mnie bez sensu totalnie i ja się nie dziwię, że jest o nim takie złe zdanie. Nie puściłabym tego do światu, o.
No jeden wielki żart moim zdaniem.
Dlaczego?
Przykładem może być na przykład fragment o dzieciach in vitro. No trochę nieśmiesznie. Taki suchar mocny.
No, nie tak skrajnie prawicowo. I no, mógł być trochę lepiej przemyślany, nie tak stereotypowo.
No co, no tak szczerze mówiąc, to uważam, że tak jest średni. Średnio ujmuje wszystkie tematy, które są, powiedzmy, trzeba je trochę głębiej i szerzej rozpatrzyć, żeby jakkolwiek się o nich wypowiadać, a to jest takim płytkim wzrokiem totalnie patrzone w tym podręczniku. Tak, to jest moja opinia, nie?
Koniec, to przesada według mnie. A czy to, co jest w podręczniku, to jest koniec? Propaganda, jakby nie patrzeć.
Okej.
No, takie mam wrażenie z tego, co już zdążyłem usłyszeć, przeczytać, zobaczyć. No, nic ciekawego, nic, czego warto się moim zdaniem uczyć.
Szczerze, co mógłbym powiedzieć? Jest to tragedia. I tyle mam do powiedzenia.
Dlaczego?
Tego podręcznika akurat nie ma w szkole u nas, ale patrząc na recenzjach i różnych innych, no to co można powiedzieć, jest to tragedia.
Jest beznadziejny.
Dlaczego?
Po prostu te definicje z tego.
Mi się wydaje, że to jest takie niepotrzebne komplikowanie. Jak już był WOS, to mogli to zostawić, no po co znowu zmieniać. Podobnie jak z zamienianiem znowu gimnazjum, wycofali i dali 8 klasy podstawówki, tak. Niepotrzebnie jest chaos i tyle.
No moim zdaniem generalnie to jest dość kontrowersyjna sprawa w tym momencie, ze względu na to, że wiele osób szuka wolności tak naprawdę w tym świecie, a nie narzucania im czegoś. Szukają swoich osobowości w codziennym życiu, natomiast to, że tak powiem, ten podręcznik składa się w taką jedną całość, która nakazuje jednej rzeczy, mówi o jednej rzeczy, a nie potrafi otwierać umysł, tak jak nauka powinna.
Tragedia.
Dlaczego?
To, co tam jest napisane, to naprawdę żal słów, naprawdę.
Mam podobne zdanie generalnie, tam nie wiem, to jest podręcznik do religii czy do historii, nie wiem, trudno stwierdzić.
No według mnie, z tego co słyszałem, co nauczyciele mówili, bo samemu nie czytałem tego podręcznika, no to podobno straszna tragedia jest i nie chcę tego uczyć, w ogóle się starałem, żeby podręczników nie było w szkole.
No mi się wydaje, że nie jest to najlepszy podręcznik, strasznie tak, gdy sobie trochę czytałem, nie czytałem całego, więc nie chcę się tak wypowiadać też wiążąco, ale no wydaje mi się, że był bardzo źle zrobiony, tak osoba, która go stworzyła, bardzo jakby swoje poglądy za bardzo powiązała w tym podręczniku, co według mnie dla uczniów młodych, którzy dopiero tu przychodzą i dopiero jakby swoje poglądy poznają, no to nie jest to najlepsze rozwiązanie. Wydaje mi się, że tak jak było do teraz, to jest o wiele, o wiele lepiej.
Edukacja jest bardzo ważna i myślę, że powinna dzisiejsza młodzież się edukować na temat współczesnej historii.
Opinie nie są zbyt pozytywne wśród uczniów. Czy gdyby jednak mieli możliwość uczęszczania lub nie na zajęcia, to którą opcję by wybrali? To chciałby się go uczyć?
Nie, kompletnie nie.
Raczej nie.
Nie brałabym.
Nie brałbym w nich udziału.
Brać udział w tych zajęciach, a nie brać, to jak byście do tego podeszły?
Nie no, zdecydowanie nie brać.
Nie brać.
Nie udziału,
Nie ma szans, nie.
Nie brać.
No to nie brałbym, definitywnie nie. Na szczęście nie muszę, no więc.
Nie brałabym. Nigdy bym tam nie poszła, szczerze. Po prostu dla mnie to jest bezsensowny przedmiot już. Po prostu niepotrzebny dla mnie to jest.
Nie brałbym udziału. Szczerze.
Nie brałabym w nich udziału.
Osobiście bym nie brał. Ze względu na to, że to dla mnie będzie no, nie tyle, że zmarnowaniem czasu, bo uczymy się przez całe życie, co po prostu przydałoby się jednak po prostu zrobić ten przedmiot czymś, co będzie w stanie nas czegoś nauczyć, a nie coś nam podyktować.
Na pewno poszłabym na jedne, żeby zobaczyć, a później no to pewnie nie.
Wodny plac zabaw na jaworznickich Plantach już zamknięty. Przyszła szkoła, przyszła jesień, odeszła wodna zabawa. Jesień meteorologiczna rozpoczęła się z dniem 1 września, a kalendarzowa pokryje się w tym roku z astronomiczną i przypadnie na 23 września. Koniec wakacji i lata, a początek jesieni oznajmia mieszkańcom Jaworzna także wodny plac zabaw na Plantach, który to 4 września zakończył swój sezon i więcej dostępny w tym roku już nie będzie.
Do 16 października uruchomione będą jeszcze strumyki, ale największa atrakcja, szczególnie dla najmłodszych, czyli strefa A placu z wszelkimi wodnymi sikawkami i zabawkami po przeszło 2 miesiącach dostępności zakończyła swój sezon. Dzieci będą musiały poczekać do wakacji 2023, aby znów móc bawić się w najlepsze na placu. Przypomnijmy, że w tym roku pod dużym znakiem zapytania stało otwarcie placu na czas. Udało się jednak tego dokonać i od 28 czerwca bieżącego roku aż do 15 sierpnia jaworznianie i ich pociechy mogły korzystać z parku codziennie od godziny 10 do 20. Od 16 sierpnia aż do wczoraj, 4 września, można było z niego korzystać w godzinach od 11 do 18. Dzisiaj już takiej możliwości nie ma, bo w końcu, jak śpiewała Anna Jantar, nic nie może przecież wiecznie trwać i sezon nieubłaganie dotarł do końca. Dzień otwarty w Szkole Matematyki Math Riders odbył się w minioną sobotę, ale dla tych, którzy nie zdążyli, będzie jeszcze jeden termin.
Dzisiaj pierwszy dzień otwarty, na którym to obserwujemy dzieci, abyśmy wiedzieli, do których grup je dopasować. Najmłodsze dzieciaki, które do nas przychodzą, to dwulatki, najstarsze osoby to maturzyści. Natomiast bardzo serdecznie zapraszamy tych, którzy nie mogli się pojawić dzisiaj. Za tydzień w sobotę wszystkie informacje, o której godzinie, kiedy, która grupa na naszym fanpage'u.
Edukacja królowej nauk w szkole Agnieszki Ardziwolskiej ma zupełnie inny charakter i cel. Dlaczego więc warto posłać swoje dziecko do jej szkoły?
Dlaczego warto tak wcześnie? Aby odczarować tą matematykę i żeby później dzieciaki nie miały problemu, ponieważ najczęściej dzieci trafiają już z problemami większymi, jeśli chodzi o matematykę. Jeżeli zaczniemy, tak jak to u nas jest, od samego początku, zaczynamy już od drugiego roku życia, to jest wielka szansa na to, że dziecko później nie będzie potrzebować tak korepetycji i nie będzie widzieć tej matematyki jako zło konieczne. Dzieci nawet nie czują, że one się uczą. Dla nich jest po prostu to zabawa. Także bardzo, bardzo wcześnie to rozpoczynamy. Widzę, jak nasze dzieci później idą do szkoły, jaka jest różnica między tą wiedzą, którą posiadają, no a pozostałymi dzieciakami. Zajęcia w naszym Math Riders w tym roku ruszają 12 września. Jeżeli ktoś do tego momentu nie będzie w stanie się u nas pojawić na lekcji pokazowej, zapraszamy na normalne zajęcia, na których też będzie można poobserwować, jak to u nas wygląda i ewentualnie zdecydować, czy zapisać do nas dziecko.
Math Riders to nie tylko Jaworzno, ale i cała Polska.
Nasze Math Riders działa już na terenie Jaworzna od 5 lat. Natomiast Math Riders w Polsce już kilkanaście lat i w całym kraju mamy, myślę, teraz około już 50 oddziałów.
Matematyka to przedmiot, który dzieciom i nastolatkom od lat spędza sen z powiek. Może to najwyższa pora, aby spojrzeć na niego inaczej i dać mu drugą szansę.
Zapraszamy Was do świata niezwykłego, w którym wszystko się może zdarzyć i wszystkiemu można się dokładnie poprzyglądać. To arcyciekawy świat w skali mikro. Jaworznicka Modelarnia Sielata zaprasza na 13. Festiwal Modelarski. Cuda i dziwy gwarantowane.
Chciałbym Państwa zaprosić po raz 13 na Festiwal Modelarski Jaworzno, który w tym roku odbędzie się w dniach 10-11 września w hali sportowo-widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury i Sportu przy ulicy Grunwaldzkiej 80. Zapraszamy w sobotę od godziny 9 do godziny 18 i w niedzielę od godziny 9 do godziny 14. Na startujących modelarzy czekają 32 kategorie modeli plastikowych, 32 kategorie modeli kartonowych, jak również 3 kategorie specjalne. To znaczy w tym roku obchodzimy w sumie stulecie od pierwszego startu polskich załóg lotniczych na zawodach międzynarodowych. Stąd kategoria Polskie konstrukcje lotnicze w zawodach lotniczych 1922-2022. Mamy w tym roku też okrągłą kolejną rocznicę tak zwanego konfliktu falklandzkiego, który toczył się jako w sumie pierwszy konflikt zbrojny właściwie przed obiektywami kamer oraz 50 lat wprowadzenia do służby bardzo ciekawego samolotu Fairchild A-10 Thunderbolt, którego też będziemy chcieli w ten sposób jak gdyby wspomnieć. Ponadto dla odwiedzających po raz pierwszy w Jaworznie 40 metrów bieżących kolei. Dużo ciekawych rzeczy, warsztaty modelarskie dla dzieci, warsztaty modelarskie dla dorosłych, jak również jeżeli ktoś nie zdążył oglądnąć wystawy poświęconej Żwirko i Wigurze, ta wystawa będzie również do oglądnięcia u nas. Ponadto będzie bardzo ciekawa rzecz, również związana ze zwycięstwem Żwirki i Figury w Challenge'u w 1932 roku, ale to już Państwo muszą podejść i osobiście zobaczyć. Zakończenie z rozdaniem nagród, w tym Pucharem Prezydenta Miasta Jaworzna, planujemy w niedzielę o godzinie 14. Zapraszamy.